Siemano widzowie, dzisiaj kolejny film z Lucky Blokami, który, oj, może być dość ciężki. Ej, mam przed sobą, mam w moim ekwipunku dwadzieścia cztery super szczęśliwe Lucky Bloki i to, co z nich wydropię, po prostu, że te rzeczy, które z nich wydropię, będą mi potrzebne do walki ze Smokiem Endu. Ja od razu mówię, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przegram, ponieważ ja nigdy nie walczyłem ze Smokiem Endu. O, znalazłem moje lucky blokowe drzewo, które budowałem niedawno. E, po prostu raczej przegram, ale może los mi będzie sprzyjał. E, no dobra, już nie przeciągając, bo raczej nie lubi się długich wstępów, zaczynamy odcinek. A więc tak, najpierw <laughs> sobie zmienimy na tryb survival. No. Dobra, mamy dwadzieścia cztery bardzo szczęśliwe bloki. Mam nadzieję, że coś z nich wypadnie ciekawego. Pierwszy blok. Dwa ender chesty. A, przydałoby się tutaj trochę ten śnieg usunąć. Mm. A, no nie, no to miały być szczęśliwe bloki. Czekaj, może się uratuję jakoś. E, wait, czekajcie. Bo to nie miało, film nie miał wyglądać tak, że ja sobie ginę. To, to ja to miałem itemy zdobywać. Czekajcie, zniszczę to. Dobra, już tego nie niszczę, idę dalej po prostu. Nie, no dobra, nie wierzę. Nie no, jeszcze pająk! No pająk! A, a świątynia z lucky blokiem, szybko! Dwa ender chesty! Run! No kurczę, ten pająk mnie goni. O, jakaś potka, jakaś potka. O, dobra, potka zła. Będę ją sobie mógł rzucić na smok. A nie. Smok chyba na potki nie reaguje. Ała, dostałem slownessa. Nie gadaj, że to jest ten zamrożony szkielet i dostałem slownessa. A małego. Dobra, ja chcę im uciec. Dobra, chyba ich zgubiłem. Co jest tam lata? Ucieczka! Nie gadaj, że on tak będzie za mną latał. A to miały być szczęśliwe bloki. No spadaj, szatanie ruski.
Ale mi laguje Minecrafta. Ale on tam w dali został, chyba go zgubiłem. Ale to była ucieczka. Czekajcie, zmniejszę sobie render distance, czy coś takiego. Nie wiem, piętnaście chunków. cztery chunki. To mi strasznie laguje grę. A teraz trochę lepiej. Aha. O dobra, to się może... A, jakby to się nie przyda. O, to się już może bardziej przydać. O, dobra! Mam moje pieski. Chodźcie za mną i w razie czego będziecie mnie broniły. A mam nadzieję, że żaden z nich nie zginie. Dobra, jedzonko. O Jezu, jak się wystraszyłem. Bo ja miałem na stówę podgłośnione i taki głośny dźwięk był. Ej, dobra, diaksy! Dużo diaksów. Czekaj, teraz, tyle, teraz tylko drewno i... Bo muszę crafting, no i mam zbrojkę. Chodźcie, pieski. Kurczę, wciąż mi laguje, poczekajcie. Nie wiem, dwa czanki. Tutaj dziesięć czanków. Dobra, teraz mi już nie laguje, ale mam mega mało render distance. O Jezu. Znowu ten głośny dźwięk. Ej, dobra, to a potki dostałem. Ej, szczęście plus sto, dobra. Czyli nie będzie nic nieszczęśliwego. A, expo, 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 więcej psów mi się wydawało. To jest. Ej, dobra, ale mam efekty. Jeszcze szczęśliwy miecz dostałem. Ty, dobra, ja niewidzialny jestem. Ale... Co jest, jak długo te efekty są? Dobra, let's go, otwieramy dalej lucky bloki. Mhm. Ty, dobra, mega się cieszę. Co to jest? Ale złoto jest słabe. O Jezu. Dobra, znowu dużo surowca. Dobra, ja sobie tylko crafting zrobię. Czemu wciąż mi laguje tego Minecrafta? Dobra, let's go, robimy crafting.
Dobra, cyk, cyk. I teraz tak. O, nawet na, na cały set mi starczy. Ty, dobra. Ale mega dobrze, że dwa razy mi się udało wydropić takie potężne rzeczy. Ale to nie tak było. O nie, dwie, dwa spodnie niechcący zrobiłem. Co ja odwaliłem? Nie no, jak zawsze musiałem coś zepsuć. Ech. Kurczę, brakuje mi jednego diamenta. No już mniejsza, zróbmy sobie broń. A no tak, brakuje mi. Czy oczywiście. Czekaj, bo ja przecież mam ten. Siekierkę. Dobra, ile jeszcze te efekty są? No dobra, już trochę krócej. E, dobra, patyki, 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 patyki. I cyk. Teraz to jednak sobie chyba siekierkę zrobię. Tylko że z emeraldów się nie da zbroi robić, ani nic takiego. Dobra, e, a już laki... Co jest? Ale... Że nie na mnie dobra... To nie jest pod... dobra potka, ale jak na kimś innym to wykorzystam. Czekaj, bo o ile się nie mylę, smok chyba nie reaguje na ten. Smok chyba nie reaguje na potki. I dobra, znowu dużo expa, znowu dużo expa. O dobra, świątynia z Lucky Block. Nie duszą się! Psy się duszą! Proszę nie! Proszę nie! Biedne pieski. No nie! Żeż w mordę. Aha! Pięknie. Dobra. Moje pieski się do mnie tepną. A nie, przecież one się tam tepnęły, one się... O, fajnie. Tylko że jest teraz taki maciupeńki problem, ja nie mam kilofa. To żaden problem. Jedna, to nie jest w sumie żaden problem. Za chwilę zobaczę, czy faktycznie złote rzeczy są lepsze od tego. Dobra.
Ej, to jest prawda. <laughs> Nie no, w sumie każdy wiedział, że to jest prawda. Dobra, blok diamentu, teraz sobie mogę zrobić. O nie, wszystkie efekty straciłem po śmierci. O, o teraz nienawidzę tej świątyni z Lucky Blocka. Bo nie dość, że zabiła moje pieski, no to w dodatku jeszcze sam się ukatrupiłem. O, czekaj, bo jest inna świątynia. Tylko że trzeba brać pod uwagę, że to jest taki lucky block zwykły. A nie, bo to już zniszczyłem. Dobra, to otwieramy dalej. Nie tracąc czasu. Ja już smoka nie wiem po co. O, to, o dobra, to się, to się akurat może mega przydać. Mm, zaklęte złote jabłko. Dobra, pięknie. Mm, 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 mm. Te łóżeczka by się przydało skraftować, żeby ten... Żeby smoczeka zabić. Dobra, poczekajcie. Jeszcze mi trzy lucky bloki zostały. Okej, nie wiem po co mi to, ale sobie zbiorę. Może się do czegoś przyda. To się raczej do niczego nie przyda. Dobra, blok złota. Czemu go sobie nie skopać? No i dobra. To, to są moje itemy, które wykorzystam do walki ze smo... A, czekaj jeszcze. Dobra. Eee, jeszcze tylko buciki. Dobra. Jestem przygotowany. Mam jeszcze nieszczęśliwa mikstura, znaczy nieszczęśliwą miksturę, no dzięki której będę, będę, mogę sobie rzucić na Endermany, żeby mi nie przeszkadzały. Mam jeszcze super złą miksturę. Chętnie bym rzucił na smoka, ale boję się, że on nie reaguje na efekty. No i to chyba wszystkie przydatne rzeczy, jakie mam. No jeszcze wiadomo, zbrojka, koksy, diamenty, szczęśliwy łuk, szczęśliwy miecz. Dobra, chyba lecimy do smoka. Wait. Tak się tą komendę pisało. No jak to było? Teleport struktur? Dobra, chyba obawiam się, że jednak musimy poszukać handy normalnie. Przemyśl sobie filmik, bo to może trochę potrwać.
Dobra, tam. Hmm? Dobra. Hmm? Czekajcie, bo nie widzę, gdzie one są. A ciągle tam. Jest tak daleko. Kolejna świątynia. What? Ale strasznie daleko to jest. O, coś popsuło. No what? Dobra, strasznie daleko jest ta świątynia, widzę. Czekajcie, bo mi wszystko zawsze zniknęło. O, znalazłem to miejsce, gdzie... Pieski! Dobra, one żyją! Wait. Nie, no bez jaj. Tak daleko ta świątynia? E, ale zareagowało. Nie, no dobra. Czekajcie, teleport, teleport. No to było. Nie, dobra. Nie pamiętam tej komendy, więc będę musiał sobie normalnie znaleźć. Dobra, pójdźmy trochę do przodu, bo te oczy strasznie długo w przód. No what? Ja przejmij sobie filmik widzowie, bo naprawdę to może chwilę potrwać. Jakby coś, to mi strasznie laguje, nie wiem czemu. No poczekać. Dobra, już nie będzie lag. Nie, wciąż, wciąż nie laguje. A kiedy w końcu mogę kopać trochę? O, dobra, nareszcie w drugą stronę. Dobra, nie no. Za chwilę mnie Kurzą te lagi. Hmm, nie wiem. Hmm. Dobra, mniejsza. Lecimy. Nie, no dobra, co tak długo? Jak się robiło X-raya? Ech. Ale to zejdziemy na Spectatora. A gdzie jest ten przeklęty Stronghold? Ale to jest dla góry, są normalnie. Dobra, widzowie, chyba nam się nie uda zrobić trzeciego celu, więc bardzo was przepraszam. No, no to zawalczymy sobie z Wardenem. To, to niech będzie Warden. Raczej tego nie wygram, ale spróbujmy. Bo czekaj, te diaksy się może przydadzą. Dobra. Game mode Survival. Dobra, a więc tak, mm, perełek żadnych nie mamy, co jest dużym minusem. Eły potion. Dobra, poczekajcie. Najpierw sobie naszykujemy ekwipunek. Um, nie wiem. O Jezus.
Pięknie. To kolejny idzie, no ja nie mogę. Dobra, apteczka. Apteczka z mojego innego moda. Dobra. Posuńmy się trochę dalej. Hmm. Dobra. Jest okej. Przeżyj to! Aha. Ech, dobra, widzowie. Miałem nadzieję, że mi się uda. I że mi się... Ale chyba się nie. Nara!